Niby trochę chamsko się zachował ten, mówią, że KC, ale no kurde. Zwyzywał, nie, powiedział, że mu wyrucha matkę i on mu kazał odejść.
Co jeszcze raz?
No, Melikson mi tak napisał na priv. W sensie nie Melikson, mówią, że KC.
Że?
No, że Melikson mu kazał odejść, bo on mu zwyzywał matkę, nie? KC mu zwyzywał.
Nie. On sam odeszedł, debilu.
A mi napisał, że Melikson mu kazał odejść, bo zwyzywał Meliksonowi matkę.
No on sam odszedł. Nie wysłał matki.
A może... No, że podobno powiedział, że mu wyrucha matkę.
Pewno nie.
I że miał odejść przez to.
Para się pytaj go, czemu KC odszedł?
Słucham?
Para się pytaj.
No. A to co, mówią, że KC poszedł do Gufera?
Hmm?
Tak?
Mhm.
A to czemu tak?
Możesz zapraszać sobie, kto jest. Cała administracja z Atletika tak naprawdę.
No ale to co, Melikson jest aż tak?
Jeden.
W sensie, bo ja teraz na...
Tutaj został tylko Wojtuś, Litwa i Czajnik i to
Nie.
Ale panowie, bo ja teraz chcę iść tutaj na triala, żeby być potem jakimś supportem czy coś.
wszyscy.
Opłaca się czy nie? Bo tak z tego co mówicie, że wszyscy
Nie.
Nie.
odchodzą.
Chujowo się odgrywa.
Ja ci powiem tak. Melikson stracił całą administrację tylko dlatego, że nie chciał wywalić dwóch osób.
Jaki?
Wojtusia i Rickpata.
A czemu Rick Pata?
To są dwa największe zjeby.
A co wam Rick Pat zrobił?
Bo oni są przygłupami we dwójkę. Oni są takimi przygłupami.
Plus jeden. Dostałem bana na 2 tygodnie za nic.
Patrz, Wojtuś wykorzystuje permisję, healuje się podczas akcji, nie? Healuje się, ogarniasz? Mam na to nagranie, a Melikson nic z tym nie robi.
No to w sumie trochę Lipton.
To i dają bany za nic. Dostałem bana za 2 tygodnie za nic.
Pa.
No ja dostałem od Gufera, w sensie Gufer jest według mnie największym zjebem.
Ja dostałem na 7 dni, dostałem bana na 7 dni za strzelanie na Green Zone.
No a to mi... No to tak, no to...
Na 7 dni.
No za to jest na 7.
Oni na 3 dają zawsze.
A no to XD, ale za to jest normalnie na 7.
I poza tym miałem jeszcze mało banów. Ja mam chyba z 3 bany tylko i to jeszcze za jakieś jeżdżenie kurierką bez stroju.
No ale to tak ci powiem, Gufer to według mnie jest najgorszy pet, bo mi dał bana na miesiąc za nic, za to, że mnie owalił z kolegą.
Więc... Nie wiem.
Nie wiem, bo właśnie tak teraz patrzę, jak mi to, jak odeszło połowa adminów, że nie wiem, czy to Melikson odwala, czy co.
Ona ma telefon, czy kurwa nie lubi.
Wszyscy odeszli sami.
Dobra, to ich odstraszy. Zobacz mu nick, zobacz mu nick. To ich odstraszy. Możesz robić live'a.
O ty cwelu.
<laughs> Jak się jeździ?
O ty kurwo, co mnie zbanowała.
No, nie no. Filipkiem zlutowałem z kajdanek.
I z telefonu.
Walcela.
Piu, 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 piu. <laughs> Co zabrałem mi telefon?
To nieźle pisze na Twitcie bez telefonu.
Chuj chochla.
Kur.
Bo miałem dwa idioto jebany. Wiesz, kupu.
Tak sobie.
Dobra, kurwo, pysk.
Sorry powiedziałeś, sorry powiedziałeś.
Nie.